Dobry ni.
I lost my last soul, but now I got a new.
No okej, siemanko, z tej strony enzzi. Witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, dzisiaj chciałem przedstawić wam modyfikację, która będzie dodawała do naszej gry drony. I nie będzie to taka gówniana modyfikacja, tylko naprawdę kozacka. Ale zanim do tego przejdziemy, słuchajcie, jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dobić sześć tysięcy łapek w górę, to w piątek, co? Dzisiaj jest piątek, to w sobotę i w niedzielę wrzucam wam kolejne odcinki z przeglądu modyfikacji, czyli cały weekend wtedy będzie z filmami. A jeżeli nie chcesz przegapić tego, tam po lewej stronie możesz kliknąć sobie guzik, żeby subskrybować i możesz też kliknąć dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie i od razu wiedzieć, kiedy film został dodany. Tak więc tak. Dobra, nie przedłużając, słuchajcie, ta budowla, którą widzicie za mną, ona także została dodana przez tą modyfikację Drones. Czy to jakoś, jakąś dłuższą nazwę miała, ale to nie jest istotne, słuchajcie. Istotne jest to, co ta modyfikacja dodaje do naszej gry. Za moment sobie zobaczymy, co tam w środku możemy znaleźć, ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym pokazać wam właśnie tego drona. Jak to wygląda, o co tutaj chodzi i tak dalej. Sam model drona wam powiem, że wygląda naprawdę kozacko. Mamy różne modele dronów. Jak widzicie, mamy tutaj drona, który ma chasing na pierwszym poziomie chip core engine. Ok, to są jakieś tam wartości, które możemy zwiększać, możemy ulepszać, możemy zchipować, znaczy chip na wyższym poziomie, możemy mieć silnik na wyższym poziomie i tak dalej, możemy mieć większą baterię. Ym, to wszystko, co tutaj zresztą widzicie, możemy instalować najróżniejsze mody do naszego drona, dzięki którym na przykład, tutaj macie wszystko napisane, będziemy mogli yy, transportować graczy, będziemy mogli zbierać expa, będziemy mogli zbierać rzeczy i expa, będziemy mogli skanować niektóre zwierzęta w pobliżu, znaczy tego jest naprawdę dużo, więc naprawdę modyfikacja mi się podoba, jest fajnie rozwinięta i okej, dobra, jak się kraftuje takiego drona, słuchajcie. Wyciągnijmy sobie go tutaj, czy, czy, czy w ogóle istnieje crafting drona? Bo nie, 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 nie bardzo mi pokazuje, wam powiem. Nie, nie ma craftingu drona, nie wiem czemu. <laughs> Okej, nieważne, w każdym razie. Prawdopodobnie, żeby stworzyć sobie takiego drona, potrzebujemy craftera i to jest rzecz, która faktycznie będzie nam potrzebna. Tego wszystkiego, zobaczcie, ile tej rzeczy jest potrzebnej, żeby cokolwiek stworzyć. Aczkolwiek to wszystko prawdopodobnie możemy znaleźć w tych budynkach, więc nie jest to problem. I słuchajcie, możemy takiego drona sobie położyć. Zobaczcie, jak ten dron wygląda, jak ten model jest fajnie szczegółowo zrobiony, taki w H D. Fajny, naprawdę fajny dron, wam powiem. <laughs> Możemy nim nawet sobie ruszać. Okej, słuchajcie, gdy klikniemy sobie prawym przyciskiem myszy na tego drona, jak możecie zauważyć, otwiera nam się wielkie pole, gdzie możemy robić naprawdę dużo rzeczy. Możemy ładować naszego drona, bo nasz dron faktycznie też będzie miał jakąś maksymalną prędkość, ym, będzie miał tutaj jakieś swoje życie, które też może tracić przez uderzenie na przykład coś. No i mamy baterię i możemy, mo-, <laughs> możemy, możemy ładować naszego drona, na przykład dając mu żelazo, dając mu złoto, dając mu diamenty, dając mu też chyba szmaragd. I w zależności od tego, co mu damy, to będzie to o wiele bardziej, yy, o wiele bardziej regenerowało na przykład naszą baterię. Możemy też dać mu imię.
Ej! Dobra, <laughs> działa. Dwie modyfikacje mi się zbugowały. Okej, możemy go jakoś sobie nazwać. Jak możemy nazwać sobie ten helikopter? Coś oryginalnego. Kokoszka! Tak się pisze kokoszka. Okej. I mamy drona, który nazywa się Kokoszka. Jest pięknie. Dobra, zanim będziemy sobie nim latać, słuchajcie, dodajmy sobie coś do niego, jakieś rzeczy, którymi będziemy mogli się tutaj posługiwać. Ehm, zbieranie itemów i expa, spoko. E, co mamy tutaj jeszcze? O, nawet mamy takie na oszczędność baterii, słuchajcie. Mamy takie, które będą też strzelały. To jest też fajne, że, że będzie nam atakowało niektóre moby. Um, <laughs> co to jest? Okej. Powiedzmy, że na pierwszym sobie weźmiemy taki na razie, nie będziemy tego ulepszać, bo nie wiem, czy to tak działa, czy... Ym, prawdopodobnie trzeba drona ulepszyć na wyższy poziom, żeby zakładać mu wyższego poziomu te rzeczy, które tutaj widzicie, te dodatkowe. Tak mi się wydaje, nie jestem pewny w zasadzie. Dlatego weźmy sobie po prostu wszystko, co jest tutaj um, pokazane. Można skanować jakieś... E, te. Okej, i zbieranie itemów, spoko, to mi się podoba. Możemy zainstalować mody, a mody instalujemy po prostu klikając prawym przyciskiem myszy na drona, trzymając w rączce te śmieszne rzeczy, więc tak to na razie się prezentuje. No i co? No i tutaj mamy pokazane właśnie, co się stało. Mamy nawet <laughs> ani, a, te ikonki do tego wszystkiego. Weźmy sobie przy okazji jeszcze jakieś rzeczy, e, którymi będziemy mogli później sobie załadować naszego drona. Weźmy oczywiście emerald. Prawdopodobnie ten cały szmaragd y, regeneruje najwięcej energii, więcej niż sam diament. I dobra, słuchajcie, musimy sobie skonfigurować teraz drona razem z naszym... Ok, jest połączony. Drona musimy połączyć sobie z naszym pilotem i teraz możemy sobie latać. Ale zanim będziemy latać, musimy prawym przyciskiem myszy sobie też tutaj wszystko ustawić. Dlatego mówiłem, że modyfikacja jest naprawdę bardzo fajnie tutaj zrobiona i to mi się podoba, słuchajcie. Okej, ym, możemy sobie ustawić, jak ma nasz, yy, nasz dron się poruszać. Na przykład może poruszać się zaraz za naszym celownikiem, yy, w zależności od tego, gdzie patrzymy. Chyba, nie jestem pewny, ale też może po prostu przyciskami W A S D, jump, sneak i tak dalej. Wydaje mi się, że na razie sobie ustawimy na to, że podążał z naszym celownikiem, to będzie chyba najlepsze. Switch drone mode, ok. No i dobra, czy dron będzie już latał teraz? Czy muszę... Halo. Bo nie wiem, jak to się, jak to dokładnie działa, czekajcie, połączmy sobie go. Nasz dron już, już chodzi, ale... Mm... No dobra. Ej, rozłączyłem go? Dobra. Jak to teraz działa? Masakra, weźmy sobie pięćdziesiąt, zostawmy. Okej. Remote screen. Flyer skin. Okej. Screen. Mm, tylko jak się tym lata? Słuchajcie.
Bo powinien mi się poruszać zaraz za tym, za... Za tym moim... Chyba że to jest to. Ej, no ten dron jest jakiś zepsuty. Jeszcze raz. Eee, dobra, a to? <laughs> Halo. Ej, ten dron jest jakiś zepsuty w ogóle, on mi nie działa. Widzicie to, on nie leci. Mimo że wciskam W A S D, to on nie za bardzo chce się poruszyć. Głupi dron. Spadaj na dół. Dobra, polecimy gdzieś dalej, jeszcze raz sobie takiego drona ogarnę i zobaczymy, czy wtedy to będzie już normalnie działało. Nie wiem, czemu ten dron nie chciał mi wylecieć, słuchajcie, on to powinno normalnie działać. To weźmy sobie jeszcze raz drona. E, położymy sobie go po prostu tutaj. Połączymy go sobie od razu z naszym kontroler, kontrolerem. Okej. Eee, haha, to sobie zmienimy. Okej. Silnik na maksa. Okej, niech działa. Spoko. I teraz tak, teraz to powinno jakoś mi działać, ale... Jak to ma działać? Halo! Nie ogarniam tego drona. Okej, słuchajcie, działa już mi ten dron. O co chodziło? Chodziło o to, że musiałem tego... O fuck, wpadł mi do wody. Ej, ale on już działał! Halo! Wyjdź z tego! Właź z tej wody. Okej. On już mi działał! No ej! Fuck! Wystarczyło, że musiałem dodać inne rzeczy do... Yy, do rzeczy, które można dodać do drona. O, o to właśnie mi chodzi. Możemy polecieć im sobie do góry, możemy lecieć wszędzie tak naprawdę on za nami poleci, tam gdzie będziemy patrzyli. I chodziło o to, że musiałem dodać sobie właśnie to tutaj Allow Manual Control Movement. I dzięki temu możemy faktycznie naszego drona już prowadzić. I co jest fajne, yy, możemy dzięki niemu podobno zbierać te przedmioty. Jestem ciekawy, jak to działa, tylko weźmiemy sobie tego drona tutaj. O fuck. Czemu to się zajarało? Halo! Dobra, to weźmiemy tam. <laughs> Fuck. O co chodzi? Czemu to się pali? Okej, jak powinienem tam patrzeć, to dron powinien chyba lecieć za mną, nie? Tak mi się wydaje. Tak, lecisz? Alo. Dronie. Tak, leci, tylko ten dron jest strasznie wolny, jak możecie zauważyć. Ale za moment wszystko zmienimy, bo będziemy mogli właśnie dodać mu ciekawsze rzeczy, e, jeżeli chodzi o jego ekwipunek, więc będzie w porządku. Dobra, chodź tutaj. No, leć, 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 dolecisz? Ej, rozładował mi się dron chyba. O, fuck. To przynajmniej wam pokażę, jak to działa, gdy, gdy nam się rozładuje dron. Okej, faktycznie, jak widzicie, całkowicie nam się rozładował. Możemy sobie go... No, <laughs> no nie wierzę w to. Fuck. Nie mogę tego zrobić. Jak to się wyłącza? Ej. Chcę to wyłączyć. Eee... The fuck. Jak to gówno się wyłącza?
Dobra, zróbmy sobie tak. O, dobra. Teraz powinno chyba działać, bo nie sięgnie tutaj. No i pięknie. I na przykład możemy sobie zaaplikować takiego ziombla i wtedy nasz dron lata. Tylko jak widzicie, teraz cały czas spadają mu te e, punkty, ale chodźmy tam wyżej z tym naszym dronem, chociaż nie wiem, czy to, czy to będzie miało sens, czy on tutaj w ogóle doleci. Bo nie wiem, czy tego drona dalej będę mógł ulepszać. Słuchajcie, ale dobra, niech on tutaj sobie wleci do góry. Okej, chodź tutaj, tędy. Do góry! Dobra, zostań. Okej, no i spoko, no i drona tutaj mamy. O, fuck, czekajcie, jeszcze tutaj muszę <laughs> kliknąć, bo ustawiłem sobie na przyciski. Właśnie, te budynki nasze nam się tutaj też pojawiają. Jak widzicie, w nich właśnie możemy znaleźć różne części do naszego drona, które są albo Mark dwa, Mark trzy i tak dalej. Dzięki czemu będziemy mogli sobie skraftować lepszego drona. Nie mam zielonego pojęcia, czemu tam to się pali. I słuchajcie, mamy tego craftera. Ten crafter będzie nam właśnie potrzebny do tego, żeby stworzyć sobie lepszej jakości drona. I na przykład, jeżeli będziemy mieli w ekwipunku takie rzeczy jak yy, Composite Fiber na czwartym, pewnie, że tak. Weźmy sobie wszystko na czwartym. To za moment wam pokażę, co tutaj będziemy mogli sobie stworzyć. Mamy tutaj różne rzeczy możemy sobie stworzyć, jeżeli chodzi na przykład o to, jeżeli chodzi o craftowanie wszystkich tej możliwych rzeczy, ale my stworzymy sobie od razu drona. Jak widzicie, dronów jest tutaj mnóstwo, mnóstwo kombinacji, bo latam sobie tym, tym już bardzo dużo. I weźmiemy sobie tego, który ma wszystko na maksa na czwórkę, czyli trzynaście tysięcy punktów baterii, yy, durability sześćdziesiąt, mamy zainstalowanych modów aż osiem i top speed jest trzydzieści. Mamy wszystkie rzeczy, bo sobie tutaj zebrałem, więc możemy sobie wykraftować, ale też mam game moda, więc tak czy inaczej mi to wykraftuje. Okej, weźmy sobie te rzeczy od razu powyrzucajmy. Tego craftera także, to, no, to tak jak wam mówię, właśnie dzięki crafterowi będziemy mogli sobie te wszystkie rzeczy tutaj właśnie w ten sposób tworzyć. Połóżmy sobie drona tutaj i jak widzicie, on już ma inny zupełnie kolor, bo to jest kozacki dron i dlatego on ma inny kolor. Ale też możemy zmieniać kolor naszego drona, na przykład przy pomocy Drone Paintera. Mm, możemy konfigurować kolor drona jak tylko nam się podoba, słuchajcie. Jak tylko będzie nam się podobało, nie? O kurde, no jak mnie wkurza to jak ja mam to wyłączyć? Nie potrafię tego, tego usunąć. Nie wiem, tak zrobię. Okej. Czy to coś da? Tak, dało. Nic nie dało, dupa, dalej to gówno jest. Wyłącz to! Nie umiem tego wyłączyć. Jaka głupia modyfikacja. Dobra. W każdym razie, tak jak widzicie, możemy dzięki temu sobie te kolory zmieniać naszego drona. I teraz wygląda taki naprawdę bardzo mocno można to skustomizować, bo zobaczcie, ile to jest możliwości. Ej! Czemu to też się pali? Halo! Ej, dobra, bo drona mi zaraz zabierze, to idziemy stąd. Idę gdzieś indziej. Czemu te budynki się spalają? Tego w ogóle nie ogarniam. To już jest drugi budynek, który się spalił tutaj. Fuck. Okej, ale gdzie teraz możemy sobie polecieć, żeby tego drona... No dobra, normalnie na ziemię chyba walniemy, nie będziemy... Chociaż na ziemi on często się będzie blokował od drzewa i to jest właśnie głupie i to mi się nie podoba.
Czemu nie ma nigdzie tutaj biomu, który, który jest bezdrzewny? Halo. O co w ogóle chodzi? Czemu jest taki mały render? Zwiększmy to, żebym więcej widział. No i mamy kolejny świetny budynek, tylko fajnie by było jakoś uspokoić ten ogień, <laughs> żeby on się tutaj nie rozprzestrzeniał. Nie mam żadnego pojęcia skąd on, skąd on się w ogóle bierze, ale wydaje mi się, że to powstaje też przez te drony tutaj, które latają takie malutkie. Podejrzewam, że one będą nas atakowały, ale na razie się tym nie przejmujmy. W każdym razie, tak jak widzicie, mamy coś takiego, ale mamy też y, screw, czyli śrubokręt, dzięki któremu będziemy mogli zmienić wygląd naszego drona. Możemy nawet go zmienić w U F O. <laughs> Fuck. Nie, to jest świetne, naprawdę. Modyfikacja mi się bardzo podoba, bo jest niesamowicie rozwinięta. I mimo wszystko wcale nie jest trudna, nie jest jakaś bardzo skomplikowana, jeżeli chodzi o tworzenie tych wszystkich rzeczy. To jest niesamowite, słuchajcie. Okej, jak widzicie, tutaj jeszcze więcej rzeczy, jeszcze więcej modułów możemy tutaj wstawić, które mogą być nawet najwyższego poziomu. Mamy mining nawet, można nam kopać rzeczy, ej. Dobra, yy, co ja bym chciał? Chciałbym atak na pewno. Gdzieś tutaj widziałem coś kozackiego, coś dzięki czemu można... O, nawet za sejwowanie baterii. Eee, gdzieś widziałem coś, co może nam przenosić ludzi. Serio. I to bym chciał znaleźć. I tego użyć. Tylko to było chyba wyżej. Okej. Collect items. Zresztą zaraz zobaczymy, jak to działa. Czy faktycznie ten dron będzie zbierał te rzeczy, czy nie. Um... Okej, potrzebujemy też to ewidentnie, bo bez tego nie da rady, żeby działało. Mhm. Okej, też mamy coś takiego, że na przykład jeżeli światło świeci, to mamy regenerację baterii. Ej, gdzie to było? Ja to widziałem tutaj gdzieś. Ej, no serio, to było tutaj. No, the fuck? O co chodzi? Ale wy też to widzieliście, że można przenosić rzeczy. O, transport players. O, i o to chodziło. Właśnie, ja sobie wezmę na przykład, nie wiem, na przykład świnię sobie stworzę, świnię przelecę. Znaczy co? Nie, nie o to chodzi. Wezmę świnię do góry i będę mógł nią wtedy lecieć. Jezus. Dobra, yy, połączmy sobie drona w ogóle. I teraz tak, teraz uruchommy sobie sterowanie na crosshair. Okej. Jak on szybko będzie latał? Halo? Aha, dobra. Jeszcze nie. Wyłączmy go na początek, bo zapomniałem jeszcze wstawić mu przecież te rzeczy wszystkie. Um, ojej, jajko musimy wyrzucić. Dobra, powstawiajmy mu te rzeczy. Aha, dobra, to nie tak się robi, tylko tak, prawym przyciskiem myszy. Dobra, wszystko powkładamy i teraz będziemy mogli już sobie tego drona połączyć i uruchomić. Czy będziesz latał? Dronie?
Dobra. Um, może ustawmy na, na W S D. Tylko czy to będzie działało? Nie, coś jest nie tak. Czegoś nie podłączyłem znowu w dronie. O co chodzi? Fuck. Bez jaj. Okej, wyłączmy tego drona. Czego ja mu nie podłączyłem? Mm. Aha, to jest rank pierwszy. Ja muszę chyba wyższą tą, tą rangę tej mu znaleźć. Ten poziom w sensie. Okej, gdy będzie miał mało baterii, to jeszcze <laughs> będzie wracał do siebie. Mm, moduł jest pusty. Dobra. Eee, no trudno, nie wiem, czemu tak działa. Czemu nie mogę znowu tego ko- kontrolować? Dziwne strasznie. Wtedy działało, nie? Ale teraz jakoś znowu nie chcę. Nie mam zielonego pojęcia czemu. Jakoś tak dziwnie czasami mi to... Mi to łapie. Czy to działa tak, że czwarty poziom drona nie, nie, nie ten nie, nie ogarnia? Dobra, w dupie z tym dronem w zasadzie. Słuchajcie, weźmy sobie normalnego drona, bo tam jeszcze ogarnąłem, o co chodzi. Ja chcę wam pokazać tylko jeszcze, jak to działa przy na przykład przenoszeniu tych naszych mobów. Więc weźmy sobie collect items, weźmy sobie yy, weźmy sobie transport players albo non-player entities, to będzie lepsze chyba. Yy, możemy sobie wziąć na pewno to. Dobra, starczy nam to, bo to tylko to wam chcę w zasadzie pokazać. Aha, ten moduł jest za wysoki. Nie możemy przenosić. Muszę mieć drugi poziom. O, fuck. A jak to teraz zrobić? Bym musiał to skraftować sobie. Boże, to jest strasznie skomplikowane, słuchajcie. Dobra, nieważne. W każdym razie da się przenosić te postaci. Nie chce mi się to już motać, bo film trwa ile? Film trwa, o Jezus, dziewiętnaście minut. To nie jest w zasadzie aż tak długo, ale, ale nie chcę wam przynudzać tutaj, jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy. Eee, co to jeszcze tutaj jest? Aha, możemy sobie upgrade'ować jeszcze, jeszcze bronię. To generalnie gra, znaczy modyfikacja dodaje nam rzeczy, którymi my możemy strzelać, na przykład, nie? Plazmą <laughs> możemy strzelać. I to chyba, jeżeli mamy tutaj te, te dziwne rzeczy, na przykład explosion, to możemy to sobie połączyć razem z tym plazmaganem. No the fuck, połowy rzeczy w ogóle nie ma, które potrzebuję aktualnie, no. Głupi game mode. Okej. To tak możemy połączyć? Nie, to, to jakoś tak nie łączymy, to na pewno do drona będzie wchodziło. Gdy będziemy mieli w dronie już e, ustawione, by mógł on strzelać, to wtedy możemy sobie to prawdopodobnie wsadzić i będzie działało. No dobra, słuchajcie, niech będzie, nie będę jeszcze kończył, tylko szybko stworzę tego drona, e, który będzie na drugim poziomie miał to wszystko, żeby się mogli nim przelecieć. Boże, ile to jest kombinacji, słuchajcie. Jak ja mam to znaleźć? Że on był na drugim, wszystko miał na drugi. Okej, dobra, <laughs> jest. Okej, spoko. E, weźmy go sobie tutaj, on jest żółty nawet. Ciekawie. Okej, możemy go sobie połączyć. Wiecie co? Wezmę sobie nowy kontroler, bo to może też ma jakiś wpływ dziwny. Okej. Mamy kontroler. Tak, działa. Teraz tak. Um, musimy sobie tutaj wsadzić te rzeczy, które miałem wtedy, czyli transport non-player na pewno. E, weźmiemy sobie, gdzie to było? To tutaj.
Following movement, okej, no dobra. <laughs> Jeszcze mu tylko po pogodę sobie poprawię, bo do dupy tak jest. Okej. Tu, tu, tu. Ej, czemu? Aha, nie mam tego. Dobra, połączyliśmy sobie. Teraz tak, teraz możemy sobie tego drona ustawić. Switch mode. Powinien mi podążać za crosshairem, ale on znowu nie chce. Ej! Złapałem się za drona. Aha, bo ja tym dronem mogę też latać w zasadzie, nie? Jeżeli na przykład zrobimy sobie coś takiego. Aha, tutaj muszę frekwencję wpisać. Czyli... Czyli to zależy od tego, jaką frekwencję miałem na tym? Na samym dronie? Ej. Halo. Aha, fajnie. Ej. No. <laughs> No o co chodzi? Halo. Ej, dobra, działa. Spoko, udało mi się to jakoś połączyć i, i mogę teraz latać tym dronem. Mogę się obniżać, ob podwyższać i tak dalej. Bo wziąłem sobie chyba jeszcze w tym dronie sterowanie ludźmi, a nie nie ludźmi. W każdym razie możemy sobie też przynosić świnie dzięki takiemu dronowi i tak dalej. Mi się modyfikacja naprawdę podoba, jest dosyć ciekawa, fajnie rozwinięta i, i, i jest generalnie spoko. Takie drony są przydatne, bo można w tym fajnie sobie to wykorzystać w grze, nie? Mi się tak wydaje. Tak więc dobra, słuchajcie, mam nadzieję... O Jezus, Boże, moja głowa! Mam nadzieję, że odcinek wam się sp... Jezus, co to z głową tu robi? Fuck. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, możecie zasubskrybować mój kanał już teraz, możecie wbijać na fanpage'a, no i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.